Cześć kochani, witajcie dzisiaj w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na film Sprzątanie mojej toaletki, część pierwsza 2025. I tutaj będę sprzątała swoje kosmetyki. Tutaj mam podkłady, korektory i też pudry, więc trzy rzeczy dzisiaj będę sprzątała. Oczywiście no trochę tutaj będzie, jeśli chodzi o ten film, będzie dylematu, bo nie wiem, czego się pozbyć. Ale dobra. I tutaj mam przygotowane rzeczy i Wam oczywiście pokażę, co idzie dalej, a co zostaje. No i tak, pierwszy podkład. Z podkładami to chyba będzie trochę łatwiej, tak samo i no, z podkładami będzie łatwiej trochę. Jeśli chodzi o ten pierwszy podkład z Eveline Water Batch, taki ten różowy oczywiście zostaje. Kolejny podkład z Eveline też zostaje. Ciemniejszy on jest, ciemniejszy, ale właśnie nie wiem. Ale dobra, zostaje jeszcze ten podkład. Kolejny podkład, który zostaje, bo też już projekt Denko jest, to z Eveline. Kolejny, o, tak wygląda. Zaraz wam będę pokazywała oczywiście co otwarte już to będę swatche. I kolejny podkład, który zostaje, który bardzo go lubię, jeszcze będę robiła film z nim związany. Zaraz wam pokażę, to jest swatch. Tak to właśnie wygląda, to jest chyba tak, ten na końcu. Tutaj. To oczywiście dzisiaj się nie malowałam, taką. O, tak to właśnie wygląda. Go bardzo lubię ten podkład. To ja chyba trzecie opakowanie. To tak. Tak on właśnie wygląda. To jest nowy, więc też tutaj troszeczkę o, tak trochę tutaj też go zostaje, bo jest jasny. Oczywiście. Jeśli chodzi o te podkłady, to tylko zużywać. To, co zostawiam sobie, tutaj mam korektory. Więc podkłady to wszystkie zostawiam, po prostu tylko muszę zużywać te podkłady i na razie podkładów nie będę kupowała. Chyba że po prostu do jakiegoś filmiku, to wtedy tak, jak nie mam. Ale tak, no to na razie postaram się te, co mam podkłady, zużyć. I tak, pierwszy korektor, który bardzo lubię, to jest moje drugie opakowanie. To jest z Maybelline i zaraz Wam pokażę, o, swatcha. Taki w gąbce jest i to jest numer 00. Więc tak jest ciemny jak na te 00. Kolejny korektor to jest z Vivo i on jest tego mało już, więc też do projektu ten niedługo pójdzie. Teraz Wam pokażę. O, tak on właśnie wygląda. Trzeba go odkręcić, ale on taki, chyba on do wyrzucenia pójdzie, bo już taki jest, no, takie gluty są, więc no prawdopodobnie chyba idzie do wyrzucenia.
Ja nie będę go używała, bo zobaczcie, ten jaki podkład, a ten. Znajdźcie się, więc chyba on jest przeterminowany. No to idzie chyba do kosza, albo do mojej szufladki, też w mojej szufladce będę musiała porządek zrobić. Kolejny to jest Essence, który też bardzo lubię, ciężko mi to właśnie jednym tym. I to jest z Essence, też bardzo lubię. To jest numerek 10. Bardzo fajnie jest, jeśli chodzi o krycie. Tutaj na przykład mam pieprzyk. I na przykład wam tutaj pokażę. I zobaczcie, już nie widzę z tego pieprzyka. Luzik. Więc też oczywiście zostawiam. Kolejny korektor to jest Eveline, też on już jest na wykończeniu, ale zobaczcie, jeszcze on jest dobry. Ten korektor, więc on oczywiście zostaje. Ja korektorów, które mam oczywiście takie, coś takiego, to na razie zostawiam, a choć mogę Wam pokazać swatcha. Jest też taki, więc też zostaje ze mną. Z Catrice uwielbiam ten, jeszcze mam dziesiątkę, zaraz Wam pokażę. A może tak, ten korektor idzie do wyrzutu, bo już tutaj już nic nie mam, tak naprawdę, tylko te. Tutaj zawsze używałam ten korektor, fajny był właśnie tutaj jako baza, więc idzie też do wyrzutu. No i tutaj ostatnie trzy korektory, które nie będę otwierała, bo są zapieczętowane. Na razie nie chcę. To te trzy rzeczy też zostają ze mną, więc zapasów mam korektorów, więc na razie korektorów nie będę kupowała. To oczywiście po co? Jak mam korektory, no to po co kupywać? Będę zużywała to, co mam, jeśli chodzi o produkty. Tutaj mam też korektor. O. Tutaj mam dwa korektory z Catrice, które bardzo lubię. Pierwszy to jest siódemka, zaraz tutaj Wam na ręce to pokażę. On też jest bardzo fajny i kryty. To jest siódemeczka. I dziesiątka. Zawsze używałam to dziesiątkę albo piątkę używałam. Więc o, tak wyglądają, takie ciemne, ale czasem ciemne się oczywiście przydają. Więc te dwa korektory zostawiam. Oczywiście to na razie to położę, więc tutaj... A te korektory idą. Niestety, bo już są no, takie se. I to jest wszystko z tych korektorów. Teraz czas na pudry. I tak, pierwszy pudrem, który bardzo lubiłam i on idzie już chyba raczej, więc idzie do tej szuflady. I kolejny puder, który oczywiście chyba zostawiam jego, ten biały, może do czegoś mi się zawsze przyda, chociaż ja biały tak używam, ale powiem Wam, że ten puder jest tak fajny, zaraz Wam pokażę. To jest biały.
Tutaj ma jeszcze, o, lustereczko i ma taką gąbeczkę. I ten puder, raczej chyba go nie wiem, czy używałam, czy też nie. Chociaż zobaczę, czy komuś oddam, czy nie. Zobaczymy. Na razie zostaje. Kolejny puder to jest Catrice. Oczywiście jego zostawiam. I też ma fajne lustereczko, więc też tutaj zostawiam ten puder. Kolejny puder to jest z Maybelline, tylko takie sypkie. Oczywiście ja wolę sypkie niż prasowane. Nie wiem, czy ten używałam, nie pamiętam. Jak pamiętacie, to mówcie. To ten na pewno zostawiam, bo też będę robiła jeszcze raz makijaż z Maybelline. Kolejne to będą dwa pudry z Revolution, czyli bananowy. To zostaje. I ten transparentny zostaje też. Kolejny puder to jest Eveline, ten bananowy też zostaje. Exme oczywiście też nie jest używany, jest nowy i on idzie dalej. Kolejny puder, który też nieużywany jest i zapieczętowany, więc mogę oddać komuś. Pewnie może którejś siostrze oddam, zobaczymy. A na razie idzie dalej. I trzeci puder, który chciałabym się pozbyć, to bananowy. To bananowy właśnie z Essence, bo nie potrzebuję tego w Wibo. Ja ich mam najwięcej, bo mam 6 pudrów. Tak uwielbiam te pudry z Wibo Photo Ready. Uwielbiam ten puder i uwielbiam go używać. Też to jest moje któreś opakowanie. Kolejny z Wibo, który też bardzo lubię. To jest ten też Photo Ready, ale tutaj jest takie różne, a tutaj z Photo Ready jest ta nowsza opakowanie, on jest zmieszany pewnie, albo po prostu ma ten. I kolejny z Wibo, który uwielbiam, też z Wibo właśnie ten różowy też uwielbiam, więc zostają na pewno, bo ja je lubię. <clears throat> Kolejny puder, który zostaje, który też już praktycznie mało jest, to jest taki pod oczy, lubię używać, więc też zostaje. Kolejny puder, który zostaje, bo bardzo go lubię, czyli Wibo Aqua, uwielbiam, więc też zostaje. I ostatni już puder, który zostaje, czyli też z Wibo, w ogóle uwielbiam ten puder. No i dobra, więc tutaj troszeczkę tutaj zrobiliśmy przegląd. Dzisiaj będzie, jeśli chodzi o dzisiejszy film, będzie wszystko. Oczywiście chciałabym pozdrowić Kaję, Kamila, Kozielaka 94, Mikołaja, Agę Dudę, Agnieszkę Rollins, Iwonę Dży, Lucyna Jagiełło, Malwi B, Monika Puchała, Renata Ruda, Marzena M, Ines 7, Gabrysia Nie, Ania Esz, Magdalena, Aiko Jajko, Argena, Danka, Toka Dok, Maryla, Wolfia, Krzysztof, Agnieszka i Paulina. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do następnego filmu. Możecie napisać jakiś miły komentarz, też będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Pa!